Krystyna Janda nie wytrzymała. Nigdy nie używała tak mocnych słów. Krystyna Janda zamieściła w mediach społecznościowych niepokojący wpis, w którym wyjawiła, że padła ofiarą oszustwa. Aktorka w krótkim oświadczeniu wyjaśniła, co się stało, zdecydowanie nie gryzła się w język, tłumacząc jednocześnie, jak jej oczami wygląda prawda. Gwiazdy padają ofiarami oszustw. Nie da się ukryć, że popularność, choć ma wiele jasnych stron, niesie ze sobą również niepokojące chwile i sytuacje. O jej cieniach przekonali się również rodzimi artyści, którzy, zdarzało się, że byli wplątani w nieprzyjemne zdarzenia, w tym oszustwa. Jakiś czas temu media rozpisywały się o seniorce, która była przekonana, że koresponduje z Michałem Szpakiem. Dopiero działania detektyw Małgorzaty Marczulewskiej, do której zgłosiła się emerytka, wyjaśniły sprawę i stało się jasne, że kobieta utrzymywała kontakt z kimś, kto podszywał się pod wokalistę. Nie jest to jednak jedyny sposób, jakim posługują się oszuści. Zdarza się bowiem również tak, że oszuści, posługując się zdjęciami znanych osobistości, reklamują różne produkty. Ich ofiarami padli między innymi Katarzyna Cichopek, Agnieszka Kotońska, Ewa Kasprzyk czy Rafał Brzozowski. Gdy zdali sobie sprawę z tego, co się wydarzyło, szybko o całej sytuacji informowali swoich fanów, wyjaśniając, że w tym przypadku doszło do próby oszustwa. Kochani, padłam ofiarą oszustów, którzy wykorzystują mój wizerunek. Nie reklamuję tego kremu. Nie mam z tym nic wspólnego. Przykro mi, jeśli ktoś dał się tym oszustom podejść, pisała w mediach społecznościowych. Krystyna Janda padła ofiarą oszustów. Teraz Krystyna Janda zdecydowała się na podobny gest. Zamieściła w mediach społecznościowych krótki wpis, w którym udostępniając fragment reklamy, w której rzekomo miała wziąć udział, wyjaśniła, że jest ona nieprawdziwa i padła przy tym ofiarą oszustwa. Czego dokładnie miała dotyczyć wyżej wymienione reklama? Jak wynika z opublikowanego przez artystkę screena, ta miała rzekomo zmagać się z nietrzymaniem moczu. Krystyna Janda zaskoczyła Polskę, jak pokonałam nietrzymanie moczu i odzyskałam życie. Tak, mnie też to spotkało i nie wstydzę się już o tym mówić. Pokonałam nietrzymanie moczu, czytamy. Mocna reakcja Krystyny Jandy na oszustwo. Krystyna Janda, która, jak wyjaśniła za pośrednictwem Facebooka, padła ofiarą oszustwa, postanowiła dokładnie wyjaśnić zaistniałą sytuację.
W krótkim poście, który opublikowała na swoim profilu, wyjaśniła, że został bezprawnie wykorzystany jej wizerunek, a sama nie ma żadnych problemów z utrzymywaniem moczu. Wykorzystano bezprawnie mój wizerunek. Wszystko to razem, to bzdura. Trzyma mocz koncertowo. Od P i E P się, napisała Krystyna Janda, dementując te pogłoski.